Cześć, jest poniedziałek. <laughs> Nie wiem, dlaczego musiałam popatrzeć na zegarek, żeby przypomnieć sobie, który jest dzień. Ale jest poniedziałek, dwudziestego piątego kwietnia, jest godzina szesnasta dziesięć. I ja jakąś, jakoś czterdzieści minut temu wróciłam z pracy. I szczerze czuję się beznadziejnie, <laughs> bo od środy zeszłego tygodnia cały czas chodzę do pracy. I będę tak chodzić aż do środy włącznie, więc ja dopiero w czwartek będę miała chwilę wolnego. Mm, więc stwierdziłam, że dzisiaj zrobię sobie taki reset. Taki dzień resetu. I stwierdziłam, że go nagram, bo w sumie chcę zrobić trochę rzeczy. A to może być fajne wyzwanie, żeby to udokumentować i to będzie coś nowego, czego jeszcze pewnie nie nagrywałam. Eee, w planach mam trochę rzeczy, tak jak już mówiłam, między innymi muszę posprzątać w pokoju, muszę zrobić sobie, że tak powiem, spa w cudzysłowie, ale tak naprawdę to muszę zrobić sobie peeling twarzy, bo mam takie po prostu syfy podskórne, okropne i czuję, jak rozprowadzam krem na twarzy, że mi się skóra łuszczy. I muszę naolejować włosy. Włosy są okropne, są brudne i tłuste, więc to jest idealny pomysł, żeby naolejować jeszcze bardziej włosy. Także tak. Ja mam już swój statyw, dostałam go na święta. Dostałam go na Wielkanoc od chłopaka. Jest mały, jest przenośny i ma taką małą lampkę i ona jest chyba teraz ustawiona najmocniej, więc teraz ją zgaszę. Nie wygląda może to jakoś bardziej, yy, że tak powiem, zjawiskowo, ale wygląda na pewno lepiej. Yy, nie wiem, czy to jest prosty kadr. Teraz jest chyba trochę prosto. I naprawdę cieszę się z tego powodu, bo wygląda to <laughs> tysiąc razy lepiej. Także co, ja zabieram się w ogóle za ogarnianie tutaj tego mojego pierdzielnika i mam nadzieję, że po takim, po takiej aktywności <laughs> będę czuła się lepiej, bo w ogóle jutro idę na szóstą do pracy znowu. Także ja, nie przedłużając w sumie, bo gadam już do Was trzy minuty równe, zabieram się za sprzątanie. I w sumie nie wiem, czy będę się dalej odzywać. Po prostu siądźcie wygodnie, weźcie sobie coś do picia i mam nadzieję, że zrelaksujecie się ze mną, bądź zmotywujecie się do tego, żeby też czasami o siebie zadbać. Nie tylko ubraniowo, ale też wiecie, zrobić sobie maseczkę, posprzątać w pokoju, zrobić coś dla siebie po prostu naj, najzwyczajniej w świecie, bo my też jesteśmy ważni i jeżeli nie będziemy o siebie dbać, to po prostu się zajedziemy na śmierć. Także enjoy!
Tak jak mogliście przed chwilą zauważyć, yy, nagrywałam TikToka z książkami, które kupiłam w tym miesiącu i nie tylko moimi książkami, ale też tam były książki do mojej siostry, bo my w sumie zawsze um, kupujemy książki razem. I chciałam o czymś pogadać i to jest dla mnie przynajmniej bardzo ekscytujące. Jestem wręcz zszokowana, ponieważ w Wielkanoc, kiedy siedziałam z rodziną, moja siostra nagle mi powiedziała: Zuza, a ty wiesz, że masz ponad dwieście wyświetleń pod y, ostatnim filmem? I ja byłam po prostu w takim szoku, a na stan dzisiejszy, czyli na dwudziestego piątego kwietnia, mój najnowszy film na YouTubie ma sześćset sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń, co dla mnie jest po prostu totalną po prostu rewelacją. Dla mnie to jest po prostu... A, naprawdę, ja się cieszę tak bardzo, bo wszystkie moje filmy do momentu, aż wypuściłam ten film, miały, nie wiem, po sześćdziesiąt wyświetleń, z czego większość to pewnie był mój chłopak i moja siostra. A ten film ma prawie siedemset wyświetleń i to jest dla mnie po prostu no coś niesamowi-, niesamowi-, niesamowitego, no ja ci nie umiem wysłowić. Plus mam czterdzieści siedem subskrybentów. czterdzieści siedem, kiedy ja cieszyłam się, kiedy miałam dziesięć, a teraz mam czterdzieści siedem. czterdzieści siedem osób lubi to, co wrzuciłam na kanał. I to jest dla mnie tak niesamowite, naprawdę. Ja nie wiem nawet... Mm, może ktoś mi napisze w komentarzu. Powiedzcie mi, o co chodzi z tymi wyświetleniami? Do czego są to wyświetlenia? Czy to są wyświetlenia na przykład osób, które wyświetliły mój profil, wpisując w wyszukiwarkę jego nazwę? Bo te wyświetlenia w ogóle się nie pokrywają z tymi wyświetleniami pod filmikami. A ja od czasu do czasu kiedyś liczyłam i to się w ogóle nie pokrywało jakby z tym, co jest na tej karcie informacji. Więc jeżeli ktoś wie, z czego są te wyświetlenia na karcie informacje, to byłabym wdzięczna za yy, informację. <laughs> Ale naprawdę, ja po prostu od świąt chodzę i po prostu mam takiego, Jezus, prawie pięćdziesiąt osób chce mnie oglądać. I dla mnie to jest taki mega kop do działania, naprawdę. Na TikToku też fajnie mi idzie, zaraz wam powiem. Na TikToku mam sto trzydzieści sześć obserwujących I łączną liczbę polubień mam cztery tysiące trzysta trzydzieści pięć, co też jest w ogóle kosmiczną dla mnie liczbą. A filmik, który ma chyba najwięcej wyświetleń, to jest filmik, który ma prawie sześć tysięcy wyświetleń i dla mnie to jest po prostu no niemożliwe. Ostatnie moje trzy TikToki, które wrzuciłam, mają ponad tysiąc wyświetleń, a jeden z nich ma trzy tysiące. No po prostu ja wiem, że dla takiego youtubera, który nagrywa dwa lata, to mogą być małe wyświetlenia, ale ja nagrywam od lutego, a mamy prawie maj. Ja jestem no niecałe dwa miesiące w social mediach i to jest dla mnie tak po prostu super, bo ja naprawdę myślałam, że na przykład, nie wiem, będę nagrywać pół roku i przez pół roku będę miała na przykład dwadzieścia wyświetleń pod każdym filmem. Strasznie się cieszę. Naprawdę. No, ta, ta, tak chciałam po prostu porozmawiać, bo naprawdę bardzo się cieszę i bardzo chciałabym z całego serca podziękować z osobna każdej osobie, która ma w tym swój wkład, czyli każdej osobie, która kiedykolwiek polubiła mój filmik, bądź kiedykolwiek skomentowała mój filmik i każdej osobie, która zasubskrybowała mój kanał. Naprawdę jesteście no niesamowici. Mimo że was nie znam, to jesteście naprawdę niesamowici. Także tak. Zapraszam dalej do oglądania. Jak widać, jestem już po kąpieli. Mówię wam to w wypadku, gdybyście nie zauważyli, co jest raczej wątpliwe, bo mam sobie ręcznik, w sensie na sobie, na głowie. Zmyłam olej z włosów i w sumie jest godzina prawie dwudziesta druga, więc powoli już będę szykowała się spać. I w momencie jakby przed wykąpaniem się oglądałam YouTube'a mm, i trafiłam na jakiś stary filmik, znaczy stary, Nawet roku jeszcze nie ma. Bookish Battle Challenge na kanale Karoliny Karateusz i występuje tam Zuza z Zaksiążkowanych i Madzia z Getbooki i jeszcze Nikola, tak? Nikola? Yy, Doktor Book, która zadaje im pytania. O Boże, moje suche ręce. Yy, I jak na razie bardzo mi się podoba ten filmik, nigdy wcześniej go nie oglądałam. Yy, bardzo przyjemny, widać, że dziewczyny się bardzo lubią. Także, no, no i w sumie też czytałam o Księdze Cieni. To jest taki mm, grimoire, może będzie bardziej taki jakby znane słowo. To jest taka, mm, to jest zeszyt, księga, książka, w której zapisujemy wiedzę, którą uważamy za potrzebną, jeżeli jesteśmy osobą, która wierzy w magię, w pogańskie rzeczy. Także to jest coś takiego i ja się tym bardzo interesuję. I czytałam sobie o tym, oglądałam filmy na ten temat i mam w planach stworzyć swoją własną. Przepraszam, że nie umiem się skupić i nie patrzę w kamerę, ale ostatnimi czasy mam bardzo suche ręce i cała skóra mi odchodzi i jakby skupiam się na, na tym, czym nie powinnam. Jakby myślę, że zakończę jakby tego film. Chciałam zrobić coś na szybko. Znaczy na szybko. No w sumie na szybko, ale chciałam też jakby spróbować czegoś innego, bo zwykle jakby wybieram sobie dzień, że na przykład o, jutro mam dużo do zrobienia, to fajnie sobie to nagram i będzie fajny materiał. A dzisiaj w sumie nie miałam nic do zrobienia. Specjalnie siedziałam w domu, bo chciałam, bo musiałam odpocząć od wszystkiego. Posprzątałam w pokoju, bo już czułam jakby narastającą aurę brudu, która źle na mnie oddziaływała. Ogarnęłam, że tak powiem, zewnętrzną część siebie i przez to, że jakby poczytałam o tej Księdze Cieni, też trochę ogarnęłam wewnętrzną część siebie. Że to było taki, w sumie moim zdaniem to mogło być, być trochę nudne, ale mam nadzieję, że taki zwyczajny dzień, gdzie przypomina pewnie dzień każdego z Was, kiedy ktoś jest zmęczony i nic mu się nie chce tak naprawdę i przychodzi po pracy, po, po, po szkole do domu. Jakby wykonuje podstawowe obowiązki i potem ma czas dla siebie i się regeneruje. Jakby w moim wydaniu było dla Was przyjemne. Mam nadzieję, że podbiłam serca Wasze moim kochanym psem. No i taki eksperyment, czy z nudnego dnia, w którym praktycznie nic się nie dzieje, mogę coś wycisnąć. I na koniec chciałabym zrobić update czytelniczy, bo mamy dwudziestego piątego kwietnia, tak jak już wspomniałam chyba z czterdzieści tysięcy razy. Na ten moment przeczytałam sześć książek.
sporo. I e, ostatnią książką, którą przeczytałam, była druga część e, trylogii od pani Anny Kańtoch. Mm, I są to Tajemnice. Ja to tak nazywam, bo nie wiem, jaka jest oficjalna nazwa. Mm, bo każdy tytuł zaczyna się od słowa tajemnica, więc ja to nazywam trylogią tajemnic. Mm, to jest Tajemnica Nawiedzonego Lasu i to jest druga część właśnie trylogii tajemnic, czyli Tajemnica, Tajemnica Diabelskiego Kręgu, Tajemnica Nawiedzonego Lasu i Tajemnica Godziny trzynastej. Drugi tom podobał mi się o wiele bardziej niż pierwszy, gdzie pierwszego oceniam chyba na trzy gwiazdki, tego oceniam na cztery. Pierwszy tom nie za bardzo mi się podobał. Chyba tak dopiero od trzy czwarte zaczęłam tak naprawdę wkręcać się w tą książkę. Mm, ale w sumie za niedługo będę robić podsumowanie, więc tylko tak wspomniałam. No i będę czytać trzecią część, która aktualnie robi mi jako podstawkę pod statyw, więc jej nie pokażę, chociaż w sumie będzie wielka różnica, no trochę niżej, ale przeżyjemy. I tak wygląda ostatnia część trylogii, czyli Tajemnica godziny trzynastej. Jest w ogóle jakby okładkowo totalnie inna, bo jest jasna. Dwie poprzednie są ciemne, szare, a ta jest biało-niebieska, także wybija się totalnie na tle poprzednich. I mam nadzieję, że będzie jakby w takim samym klimacie i będzie mi się tak samo podobać jak druga część, może nawet bardziej, i że nie będę musiała jakby to ująć, przymuszać, no że przymuszać się to nie jest złe słowo, bo pierwsza część nie była zła, tylko po prostu strasznie wolno się rozkręcała. O, tak powiem, że nie będę jakby musiała długo czekać na jakiś rozwój akcji. W drugiej to już po prostu poleciało, a mam nadzieję, że w trzeciej będzie tak samo. Prawie godzina dwudziesta druga, więc ja kończę ten, mam nadzieję, ciekawy film dla Was. Yy, przyjemnie mi się go montowało, w sensie montowało, montować jeszcze nie, ale przyjemnie mi się go nagrywało, szczerze powiedziawszy, mimo że nic ciekawego nie było tutaj. <laughs> Mam nadzieję, że... Mam wrażenie, że się cały czas powtarzam. Naprawdę. Kończę. Dziękuję za oglądanie. Miłej nocy bądź dnia. W zależności kiedy to oglądacie. Miłego czytania. Mam nadzieję, że w tym miesiącu były same dobre książki. Do następnego odcinka. I wpadajcie na mojego TikToka, bo mam nadzieję, że tam też robię fajny content. Dobranoc.